Kolejny dzień na gospo, cholera jasno.
Technopolo wyjście z boka, lewy, prawy, później skopa.
No siemano. Dzisiaj jest środa. Koszę sobie troszkę tutaj za stodołą, za garażem. Pod kaszareczką. Poszedłem po benzynkę, bo mi się skończyła. Ale zaraz wam pokażę. Taki tam jakiś Chińczyk. Ale powiem wam, że idzie. W takiej wysokiej trawie zapierdziela. Elegancko. Ja się tam chcę drogę tą podkosić. Słonecznik, kukurydza. Bo już prawie pługa nie widać i agregatu. No. Lejemy benzynkę. Nie wiem, jak jedną ręką nalać. Wyleję więcej na pewno, ale to trochę wylałem. <laughs> Ale jest tego koszenia, kurde. Za rok muszę sobie traktorek chyba kupić. Bo dopóki ja wykoszę tam z jednej strony od domu i tu skończę, to tam trzeba zaczynać. Patrzcie, tu gdzie górka, ładna kukurydza tam dalej w dole, gdzie woda stała. Już nie taka. A na innym polu to wam jutro pokażę. Widać na liściach niedobory cynku. Niedobory cynku i fosforu. Tu taki widzicie dołek, gdzie woda płynęła. O, tam. Tam woda aż płynęła tam do rowu. Gdzie górka, to ładne. <clears throat> Jakie stosujecie odżywki, żeby było widać efekt fosforowo-cynkowe, coś takiego? Bardziej mi zależy na cynku.
W tym, żeby no wspomóc jakoś tą kukurydzę. Cynk i fosfor. Jakieś odżywki, bo widać azot jest, tylko niedobory gdzieniegdzie fosforu i cynku. No. A tak to kukurydza w miarę ładna. Jutro wam pokażę te drugie pole, gdzie była później siana, gdzie spadł ten deszcz taki, co zabiło to kukurydzę. W dołkach woda jest, kukurydzy nie ma. Ale ogólnie no coś tam będzie, nie? No ale mówię, możecie podpowiedzieć w komentarzu, po jakiej wam odżywce najlepiej kukurydza odżyła, która miała niedobór cynku. Bym pomieszał cynk, jeszcze mamy RSM-u, trochę bym dodał RSM-u z siarką <clears throat> i jakieś tam odżywki, nie? Tutaj na tym polu nie będę stosował, bo nie potrzeba jest żadna tutaj. Ale zobaczymy. No, także możecie pisać w komentarzu. Ta kukurydza była siana 26 maj. <laughs> Nie pytajcie dlaczego. No po prostu na początku nie było czym posiać. Później poszły deszcze ulewne, nie można było wjechać. I taka to sytuacja. Dobra. Także piszcie w komentarzu co i jak. Nara.